Adam Niedzielski, minister zdrowia, podzielił się nietypową wiadomością. Polacy zostali oszukani w sieci, co właśnie potwierdził szef resortu zdrowia. Co się wydarzyło? Polacy mogli paść ofiarą oszustów, którzy rozprzestrzeniają niepotwierdzone wiadomości, dezinformując społeczeństwo. Przed zagrożeniem, ostrzega Adam Niedzielski, minister zdrowia. Polacy mogli paść ofiarą oszustów, fake'owe konto, nie dajcie się nabrać. Brońmy się przed fałszywymi informacjami, koronalanserów nie brakuje, napisał na Twitterze Adam Niedzielski, minister zdrowia. Jest to odpowiedź na nieprawdziwe konto, które pojawiło się w ostatnich dniach w mediach społecznościowych. Mowa o koncie na Twitterze, które zostało nazwane Adam Niedzielski MZ. Polacy muszą wiedzieć, że nie jest to oficjalne konto, a próba oszukania społeczeństwa. Na fake'owym koncie pojawiły się informacje, które sprzeczne są z oficjalnym stanowiskiem Ministerstwa Zdrowia. Od poniedziałku w strefach czerwonych ograniczamy ilość osób mogących brać udział w zgromadzeniach rodzinnych do 1. Kara za brak maseczki w miejscach publicznych zostanie podwyższona do 6000 zł. Do weryfikacji i nakładania mandatów użyjemy monitoringów miejskich, oszukiwały internautów osoby podszywające się pod Adama Niedzielskiego. Polacy już wcześniej dali się oszukać. Pod postami na nieprawdziwym koncie Adama Niedzielskiego pojawiło się wiele komentarzy, sugerujących, że Polacy już zdążyli uwierzyć w kłamliwe doniesienia. Obecnie konto jest obserwowane przez 1672 osób, pod każdym postem pojawiają się komentarze. Niestety, Polacy także udostępniają dalej nieprawdziwe informacje. Co więcej, już od kilku dni pojawiają się trudne do uwierzenia news, które dotyczą nawet klubów piłkarskich w Polsce.
2. 3. Po wczorajszym meczu Lecha złożyłem propozycję objęcia i kadry trenerowi Żurawiowi. Brzęczyk poszedłby do Legii, a Czesio do Lecha. Plan został już uzgodniony z trenerami i prezesem Mioduskim. Wygrają na tym wszyscy. W końcu to Legia ma być naszą drużyną eksportową, a nie Lech. Nawet taka wiadomość pojawiła się na Twitterze, wprawiając Polaków w osłupienie. Źródło: RMF FM, Twitter.